Ciekawe zjawisko rynkowe polegające na tym, że niektórzy wykonawcy zwiększają swoją efektywność w ten sposób, że zaczynają używać nowoczesnych narzędzi elektronicznych, czyli programów komputerowych, aplikacji do wspierania swoich działań, co zwiększa efektywność tak samego właściciela firmy, jak osób, którymi się posługuje, z którymi pracuje. I widzę, że zaczyna to być mocny trend rynkowy, który doprowadza do takiego rezultatu, w którym firma budowlana jest w stanie lepiej zarządzać swoimi budowami, w tym znaczeniu, że lepiej agreguje materiały, bo w chmurze, lepiej agreguje zadania, bo w chmurze i lepiej wymienia się informacjami, bo dzieje się to wszystko z poziomu telefonu komórkowego. I dostaję takie informacje zwrotne od wykonawców, że zaczyna to być trend, który ma swoje rezultaty pozytywne na tym rynku.